Dzień dobry, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Dzisiaj tak bardzo e, oficjalnie, tak myślę. Wybrałam taki outfit, outfit, w jakim mnie e, właśnie widzicie, ze względu na ostatnie e, dwie wiadomości, e, które się właśnie pojawiły, dwóch pań klientek, e, które na co dzień pracują e, w biurze, które na co dzień potrzebują taki typowy dress code właśnie e, biurowy, oficjalny. Może to być taki delikatny casual, ale zazwyczaj ma być to taka de-, e, fajna, e, klasyczna, e, biurowa elegancja. Te panie, te klientki właśnie szukały dla siebie nakryć wierzchnich, bo mu zaczęło się, zaczęła się cała rozmowa od tego, e, że okej, Pani Justyno, mam bluzkę, mam koszulę, mam spodnie w kant. Już nie będę Wam teraz przynudzać, jakie inne spodnie możecie założyć do biura. Było to w poprzednich filmach, także zapraszam. Dla zainteresowanych mogą sobie odświeżyć. Te filmy nadal są dostępne na profilu. Natomiast e, nie wiem, co założyć. Owszem, marynarkę, ale na tą marynarkę wypadałoby e, założyć jakiś właśnie jakieś coś. I co to ma być to coś? Te klientki zasugerowały mi, że one bardzo chciały, bo teraz są na czasie, są bardzo modne, są wręcz, przesyt jest wręcz na rynku długich cardiganów. I staram się z powodzeniem w końcu tym paniom wyjaśnić i pokazać, jaka jest różnica między stylizacją typowo biurową, elegancką, oficjalną, tym takim naszym klasycznym biurowym dress codem, a tym casualowym, ale casualowym, który właśnie nam ten dress code typowo biurowy może popsuć. Dziewczyny, panie, kobiety kochane, jeżeli zakładacie spodnie eleganckie w kant, nieważne już jaki kolor, nie będę w to wnikać, zakładacie na to, do tego ładną bluzkę, czy to jest bluzka jedwabna, czy to są bawełniane, szyte piękne ręcznie koszule. Do tego zakładacie delikatną biżuterię i zazwyczaj buty na wysokim obcasie. Dziewczyny, kardigany naprawdę nie pasują, żeby nałożyć sweter, bo inaczej już tego nie nazwę, sweter właśnie na taką, taką stylizację do pracy w biurze czy na oficjalne spotkanie, na którym się możecie właśnie udać. Jeżeli chcecie, jeżeli potrzebujecie, zawsze możecie założyć i dopasować odpowiednią marynarkę. Owszem, też Wam pomogę dobrać tą marynarkę. Natomiast najlepiej, moje drogie, jeżeli założycie na wierzch, jeżeli potrzebujecie, jeżeli jest taka pora roku jak teraz, taka przejściowa, że nie możecie w samej marynarce, W grubej jakiejś kurtce też się nie przykryjecie grubą zimową puchową kurtką. Pamiętajcie, płaszcz zawsze wybroni Was z takiej opresji. W płaszczu zawsze będziecie wyglądać dobrze. Płaszcz nie zawsze musicie kupować dwurzędowy, nie zawsze ten płaszcz musi być zapinany. Te płaszcze mogą być właśnie narzucane właśnie tak jak ja mam w tej chwili, to też Wam chciałam pokazać. Mogą być właśnie w taki sam sposób zarzucone na tą marynarkę i naprawdę niewielkim wysiłkiem, niewielkim kosztem, bo naprawdę płaszcze też wiecie, że możemy tutaj dobrać w cenach i, i do, stosownie do Waszego budżetu, odpowiednio kolorystycznie, rozmiarowo i do danej sytuacji. Proszę Was, dziewczyny, nie zakładajcie cardiganów, a już broń Boże tych cardiganów grubo dzierganych, z grubymi splotami, z warkoczami na Wasze stylizacje typowo biurowe, typowo klasyczne, typowo biznesowe. To naprawdę się nie sprawdzi. Dodatkowo jeszcze taką tą naszą klasyczną elegancją ten, ten cardigan naprawdę może Was dobić, skrócić, zmniejszyć i pogrubić. Jeżeli potrzebujecie więcej informacji, więcej pomocy, szukacie czegoś wyjątkowego na siebie, czy czegoś nie dopowiedziałam albo może nie do końca zrozumiale, jak zawsze zapraszam Was, piszcie, dzwońcie, będę dalej wyjaśniać. Pozdrawiam.